Witajcie moi drodzy, witam Was w odcinku z cyklu Ostatnie chwile gwiazd. Dzisiaj dzień, który jest tragicznym dniem dla całej polskiej kinematografii, ale przyznam szczerze, że osobiście dla mnie również, ponieważ odeszła pani Jadwiga Barańska, niesamowita aktorka, ikona polskiego kina, która swoimi rolami zapisała się na zawsze w polskiej kinematografii. Przeżyła wspaniałe życie, na którym wiele osób mogłoby się wzorować. Niestety w ostatnich miesiącach pani Jadwiga mocno podupadła na zdrowiu, o czym za pośrednictwem Facebooka informował jej mąż Jerzy Antczak. Dziś więc zdradzę Wam, jak wyglądał ostatni czas tej aktorki, ale pokrótce również przypomnę Wam jej cały życiorys. Natomiast dla wszystkich, którzy chcieliby dokładniej zapoznać się z życiem pani Jadwigi, w opisie i w pierwszym komentarzu zostawię odcinek, który o niej zrobiłam, odcinek biograficzny, który powstał już jakiś czas temu. A dziś serdecznie zapraszam na ten właśnie z cyklu Ostatnie chwile. Pani Jadwiga Barańska urodziła się w 1935 roku w Łodzi. Jej rodzice byli ubodzy i dużo pracowali, a tę rodzinę również bardzo dotkliwie naznaczyła wojna, bowiem hitlerowcy wywieźli na roboty jej tatę, gdy miała 7 lat, a mama trafiła do niemieckiego więzienia, dlatego mała Jadzia wychowywała się u cioci. Mamie udało się powrócić, ale tata niestety już nigdy nie dołączył do rodziny. Dlatego Jadwidze i jej mamie było bardzo ciężko. Cierpiały z ubóstwa, głodu, które niestety wraz z końcem wojny nie skończyło się. Natomiast mała Jadwiga uwielbiała występować, było to jej życie. A później, kiedy podrosła, mama, chcąc kontynuować pasję córki, chodziła z nią do teatru. Dlatego pani Jadwiga zamarzyła już wtedy jako młoda dziewczyna, że zostanie aktorką, ale nie od razu jej się to udało. Wybrała się na egzamin do Łódzkiej Szkoły Filmowej i tam właśnie w komisji siedział Jerzy Antczak, starszy od niej o 6 lat. Jej przyszła wielka miłość, choć nie od początku przypadli sobie do gustu, a szczególnie pan Jerzy nie był zachwycony. Mój mąż nie chciał mnie przyjąć do szkoły, był asystentem, a ja strasznie chuda i drobniutka. Powiedział, że ktoś taki w żadnym wypadku nie może być aktorką, mówiła w Polskim Radiu. I po pierwszym egzaminie próbowała także swoich sił w Warszawie, ale nie udało się. Jednak profesor Aleksander Bardini powiedział jej, że powinna zostać blisko aktorstwa. Mnie się wydaje, że pani powinna w tym zawodzie pracować. Niech się pani postara o jakąś pracę blisko teatru. Za rok proszę zdawać jeszcze raz. Pojechała rok później na egzamin i tym razem udało się. I już jako studentka po raz kolejny spotkała także Jerzego Antczaka i tym razem szybko zapałali do siebie uczuciem. I więcej na temat tej historii mówię w odcinku biograficznym, więc jeszcze raz Wam go polecam. A pani Jadwiga przygodę z aktorstwem rozpoczęła na deskach Teatru Klasycznego, a później występowała także w Teatrze Polskim. Ale było to dość trudne, bo jak słyszeliście, Mieszkała w Łodzi cała jej rodzina, pan Jerzy, a także syn, który pojawił się na świecie w wyniku ich małżeństwa. Pana Jerzego w Łodzi trzymały obowiązki, dlatego pani Jadwiga przez kilka lat kursowała między Łodzią a Warszawą, co sprawiało, że w domu była gościem. Ale w latach 60. szczęście się do nich uśmiechnęło, a pan Jerzy dostał pracę w Warszawie. Objął stanowisko naczelnego reżysera Telewizji Polskiej po Adamie Hanuszkiewiczu. Nie będę cię zmuszać do niczego, podejmiesz decyzję, jaką ci podyktuje rozum. Po 5 latach rozłąki dom potrzebuje rozsądku, powiedziała Barańska, gdy mąż zapytał ją o radę w tym temacie. I właśnie tutaj niesamowitą pomocą okazała się być mama pani Jadwigi, która tę parę wspierała właściwie przez cały czas. Pani Jadwiga mówiła, że mama do końca trzymała im drabinę do sławy. Sprzedała nawet swoją biżuterię, żeby mieli za co żyć. Prowadziła im dom, zajmowała się synem, Mikołajem. Kiedy byłam młoda, myślałam tylko, trzeba grać jak najwięcej. 2 lata nie było mnie w domu, bo kręciłam film. Syn tyle czasu nie miał obok siebie matki, mówiła pani Barańska w wywiadzie. A w opowiadaniu o swojej drodze do aktorstwa też o mamie nie zapomniała. Myślę, że miłość do teatru odziedziczyłam po mamie. Nie było premiery, którą mamusia by sobie odpuściła. Na niektóre spektakle chodziła po kilka razy. Wszystkie oszczędności, jakie miała, wydawała na teatr. Kiedy zakomunikowałam w domu mamusiu, ja chcę być aktorką, nie było zaskoczenia. Usłyszałam, dziecko, jeśli tobie się wydaje, że będziesz szczęśliwa, to bardzo proszę. I faktycznie aktorstwo przyniosło pani Jadwidze szczęście. Choć bywały i trudniejsze momenty, bo największą rozpoznawalność odniosła jako twórczyni ról w filmach swojego męża, Jerzego Antczaka, czyli w Hrabinie Cosel, gdzie zagrała postać tytułową. Ale właśnie to była jedna z trudniejszych dla niej przygód. Dlaczego? Byłam szczuplutka, wielu twierdziło, że nie nadaję się do tej roli, że jestem za brzydka. To było przykre. Tak mi dołożyli, że to się w głowie nie mieści. Jest tak brzydka, że nie miała prawa tego grać, pisano. Cóż, życie to cudowne spotkania z ludźmi, ale i wielkie rozczarowania, mówiła później. Ale największą sławę przyniosła jej oczywiście rola Barbary w filmie Noce i dnie. Tutaj stała się królową, ulubienicą widzów i miała w tym dużą swoją zasługę, bo to ona właśnie zaproponowała mężowi, by zekranizował to dzieło. A dla nich wspólnie ten film okazał się być dziełem życia. W 1977 roku dostał nominację do Oscara w kategorii najlepszy film nieanglojęzyczny. Krytycy porównali go do Przeminęło z wiatrem. A nawet mówiono, że hollywoodzcy krytycy, gdy zobaczyli ten film, byli oburzeni tym, że pani Jadwiga nie dostała nominacji do Oscara dla pierwszoplanowej roli kobiecej. Pani Jadwiga przez lata była także aktorką teatru telewizji.
Za swoją działalność została uhonorowana Złotym Krzyżem Zasługi oraz Złotym Medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Jak więc słyszycie, ona sporo grała, on stał się cenionym reżyserem. Było im w Polsce dobrze, aż do momentu, gdy PRL-owskie władze zaczęły wpływać na pracę pana Jerzego. Wiedział, że będzie blokowany i że w Polsce nie zrobi już nic więcej. Dlatego para postanowiła o emigracji do Stanów Zjednoczonych. Ich małżeństwo było stawiane za przykład nie tylko dlatego, że przeżyli ze sobą 68 lat, ale jak widzicie dlatego, że wspierali się na każdym etapie swojej pracy, a także w życiu prywatnym. Niezależnie od tego, kto odnosił sukcesy, byli w tym razem. A kiedy pani Jadwiga wyjechała do USA, poczuła, że teraz przyszedł czas na rodzinę i że to jej mąż będzie dalej się spełniał. Poczułam, że mam dług do spłacenia wobec bliskich. Wcześniej to oni robili wszystko, bym nie schodziła ze sceny. 2 lata nie było mnie w domu, bo kręciłam serial i zrozumiałam, że to nie granie jest najważniejsze, ale rodzina, mówiła pani Jadwiga. A pan Jerzy został wykładowcą na Wydziale Filmowym Uniwersytetu Kalifornijskiego. Pani Jadwiga poświęcała się więc opiece nad Mikołajem. Zagrała jeszcze w ramach wyjątku w filmie Męża w 2002 roku Chopin Pragnienie Miłości. Kilka lat temu skontaktował się ze mną właśnie pan Jerzy Antczak. Po tym jak zrobiłam odcinek o pani Jadwidze. Byli zadowoleni z tego odcinka, bardzo im się podobał i od tamtej pory utrzymujemy serdeczny kontakt. Zdarzyło mi się kilka wieczorów przegadać z panem Jerzym. Opowiadał mi o ich życiu, o przygodach, o tym, jakie wspaniałe na swoim koncie mieli osiągnięcia i jak ich praca stała się ich niesamowitą pasją, choć czasami bywało trudno. Nie ukrywał także, że pandemia była dla nich bardzo trudnym czasem do przeżycia w Stanach Zjednoczonych. Ale i w tym okresie pomagał im syn Mikołaj, który niezmiennie od lat aż po dzień dzisiejszy otacza ich ciepłą i serdeczną opieką. Pani Jadwiga jednak już od lat postanowiła nie pokazywać się publicznie i dla mnie również nie zrobiła wyjątku. Wiedziałam, co u niej słychać, bo opowiadał mi o tym pan Jerzy. Ale sam także często dzielił się za sprawą swojego konta na Facebooku z bliskimi, z fanami i ze znajomymi z Polski tym, co się dzieje u nich, co dzieje się również u pani Jadwigi. Niestety w ostatnim czasie, tak jak Wam powiedziałam we wstępie, ze zdrowiem pani Jadwigi nie było najlepiej. Przewróciła się, miała pęknięte biodro, a także inne liczne problemy ze zdrowiem. Nie o wszystkich chciała mówić. Wiadomo także, że groziła jej ślepota. Kochani przyjaciele, długo walczyłem, czy ujawnić stan zdrowia Jadzi, ale ponieważ jest mi bardzo ciężko na duszy, podaję, jaki jest stan. Wiele tygodni temu pojawiło się u Jadzi schorzenie rogówki lewego oka. Lekarze wydali diagnozę, że stan jest bardzo poważny i grozi jej utrata wzroku. Po pewnym czasie podobny syndrom odezwał się w drugim oku. Jadzia nie należy do osób histerycznych, ale powiedziała mi, życie bez wzroku nie ma sensu.
I nagle następuje dramatyczna sytuacja. Jadwiga upada przodem ciała na kamienie. Straciła przytomność i trzeba było wezwać pogotowie. W szpitalu dokonano prześwietleń i okazało się, że jeden z kręgów jest nieco przesunięty. Ponadto w prawym biodrze nastąpiło pęknięcie. Jeżeli przesunięcie kręgu okazało się możliwe, z uwagi na wiek biodro nie mogło być operowane i trzeba było czekać na samoistny wzrost, co może potrwać wiele miesięcy leżenia w łóżku. Do szpitala odwieziono Jadzie pogotowiem ratunkowym, ale zgodnie z procedurami drogę powrotną do domu trzeba odbyć własnymi środkami. Syn Mikołaj kupił inwalidzki wózek, za pomocą którego najpierw musieliśmy podwieźć Jadwigę do drzwi samochodu, a potem usadzić na siedzeniu. Cały ten zabieg był niezwykle upokarzający, trudny i bolesny. Ponadto widok Jadzi na wózku wywołał ponure skojarzenia z Barbarą na wózku Szymszela. Ogarnął mnie i Mikołaja strach, co będzie dalej. Ale dalej było coraz gorzej. Pęknięcie biodra spowodowało niedowład prawej nogi i nieustanne bóle ujarzmiane mocnymi środkami. Trzeciego dnia Jadzia powiedziała: Bóg dał mi tak wiele i dlatego wszystko inne należy przyjmować z pokorą. I w tym jednym zdaniu jest cała Barańska, która dla dobra rodziny zrezygnowała z zawodu aktorskiego. Nastąpiły bardzo przykre dni. Jadwiga zamknięta w sobie leży nieruchomo na łóżku całymi godzinami z zamkniętymi oczyma. Któregoś dnia nieoczekiwanie zapytała mnie, czy decydenci odpowiedzieli na temat scenariusza do filmu o niej i o nim, który zaproponował. Odpowiedziałem gorzko, nie ma odpowiedzi. Długo milczała, potem powiedziała cicho, a no cóż, widocznie nasz czas już minął. Potem zamknęła oczy i zapadła w siebie. Miałem straszną noc. Tłukły mi się po głowie koszmarne myśli, melodramatyczne decyzje. Jadzia budziła mnie albo Mikołaja po kilka razy. Wyraźnie objawiały się w niej stany depresyjne, bo obsesyjnie mówiła o śmierci Tomaszka oraz Janki Traczykównej. Ponadto odmawiała obecności pielęgniarki, przyjmowania lekarstw oraz jedzenia. Najgorsze są jej decyzje odmowy wizyty w szpitalu, aby dokonać prześwietlenia i ustalić, co jest ostatecznym powodem pęknięcia biodra i niedowładu prawej nogi. Na moje i Mikołaja błaganie odpowiedziała nieoczekiwanie. Nie walczcie ze mną i pozwólcie mi odejść posłuszna decyzji hinduskiego przesłania ani dłużej, ani krócej, tylko tyle, ile przeznaczył Bóg. Kochani przyjaciele, błagamy, wysyłajcie modlitwy i dobre wibracje, aby przywróciły Jadzi spokój i pragnienie istnienia, napisał wtedy na Facebooku pan Jerzy, a potem dodawał o stanie jej oczu, że co prawda grozi jej coraz gorsze widzenie, Ale udało jej się stanąć na nogi i przejść kilka kroków. Jadzia znosi wszystko z pokorą siostry miłosierdzia i błaga mnie, żebym nie ujawniał publicznie, ale dzisiaj napiszę tylko tyle i aż tyle. Pisał na początku tego roku, choć jak widzicie, pani Jadwiga nie zawsze chciała, by jej stan zdrowia podawany był do publicznej wiadomości, to jednak w innych swoich postach pan Jerzy przekonywał, że ciepłe słowa, które płyną w odpowiedzi na te informacje, są dla pani Jadwigi jak tlen. Dziękuję za czułość waszych słów, one tak bardzo pomagają w trwaniu. Kochani, dziękuję za każde słowo. Ciągle walczę z chorobą, ale każdą decyzję Boga przyjmę z pokorą. Kocham was, wasza Jadwiga. Dzień przed śmiercią pani Jadwigi taki właśnie post opublikował pan Jerzy na swoim Facebooku. Niestety w dniu dzisiejszym pan Jerzy przekazał te najsmutniejsze informacje. Przed 3 godzinami Jadzia odeszła. Bardzo nam ciężko, napisał w piątek nad ranem w mediach społecznościowych pan Jerzy Antczak. Jest to tym smutniejsze, że zaledwie kilka dni temu pani Jadwiga obchodziła 89. urodziny. Kochana Jadziu, jutro 21 października wchodzisz w 90. rok życia. Jesteś dla Mikołaja i mnie darem Boga. W tym szczególnym dniu prosimy Go, aby przywrócił Ci zdrowie, bo niczego więcej nam w życiu nie potrzeba. Błagamy, bierz lekarstwa, nie odmawiaj wizyt w szpitalu, uważając to za bezcelowe. Wszystkie nasze najgłębsze uczucia będą przy Tobie dozgonnie. Z miłością, Jurek i Mikołaj. Pani Jadwiga, niezapomniana Barbara z nocy i dni, była symbolem pewnej epoki w polskiej kinematografii. Drugiej takiej już nie będzie, a jej odejście jest stratą dla nas wszystkich, jej fanów, dla polskiej kultury narodowej i dla mnie osobiście również wielką stratą. Jest to, szczerze mówiąc, chyba jeden z najtrudniejszych odcinków, jaki dla Was przygotowuję, ponieważ rzadko spotyka się tak pozytywne i ciepłe osoby jak pan Jerzy i pani Jadwiga. I mimo że odbyliśmy kilka rozmów, to jednak jest coś takiego, że się człowiek zżywa. Ja jeszcze kilka dni temu pisałam do pana Jerzego właśnie z prośbą o przekazanie pani Jadwidze życzeń. I przeszło mi przez myśl to, że wyjątkowo nie odpisał, a zawsze odpisywał, że może dzieje się coś złego, ale chciałam w to sama nie wierzyć. Niestety tak właśnie się działo. I cóż, myślę, że to, że pani Jadwiga nie chciała na siłę się leczyć, że niektórych metod, które miały jej pomóc, odmawiała, jest po prostu dowodem na to, że się nigdy nie zmieniła. Ona zawsze była kobietą z niesamowitą klasą, nigdy nie robiła nic na siłę, zawsze wyrafinowana, bez napięcia, po prostu godząca się z tym, co przynosi jej los, ale i doceniająca to, co ma. Taka najwidoczniej pozostała do samego końca. Tak właśnie też przeżyła swoje niezwykłe życie. Jak wielu mówiło, tak jak należy. Dla wielu była osobą godną naśladowania. Swoje myśli kieruję także do pana Jerzego oraz jego syna Mikołaja. Wiem, że te dni są dla was niezwykle trudne. Pan Jerzy z panią Jadwigą przeżył prawie 7 dekad w małżeństwie.
To niewyobrażalna strata dla kogoś, kto zawsze był z kimś tak blisko. I wiem z Facebooka pana Jerzego, że pani Jadwiga i on również bardzo cieszyli się na wszystkie przejawy sympatii, również te komentarze, które zostawiliście pod poprzednim filmem, i jest duża szansa na to, że one do pana Jerzego dotrą, bo ja wyślę mu ten odcinek, więc jeżeli tylko macie ochotę, to nie zawiedźcie dzisiaj, tak jak to robicie zawsze, ale myślę, że dzisiaj jeszcze moja gorąca prośba, by było to jeszcze mocniejsze, byście jeszcze bardziej chcieli, bo faktycznie jesteśmy w kontakcie, więc myślę, że te wszystkie wiadomości od Was do pana Jerzego dotrą, a może i w jakiś sposób do pani Jadwigi. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję i już kończę, bo jak widzicie, jest mi naprawdę bardzo trudno. Także dzięki za dzisiaj i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!